Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Siemanko wszystkim, tu Share, witam was ponownie. W końcu jestem znowu w Polsce, a więc mogę nagrywać i odcinek, o który prosicie od dawna, czyli poddania. Zapraszam. W tym odcinku będzie dużo gadania i będzie taka trochę teoria, czyli wstęp do tych poddań. Jeśli chodzi o poddania, wielkim czynnikiem wpływającym na ucieczkę z poddania, a także na powodzenie poddania są umiejętności samego zawodnika. Więc zobaczmy na początek może Dos Anjosa. Ważne w parterze także są same perki, na przykład końskie zdrowie w przypadku Dos Anjosa, które daje dodatkową siłę w górnej pozycji. No i oczywiście takie statystyki jak górna pozycja, dolna pozycja, ofensywa przy poddaniach, obrona przed poddaniami, jak widzicie na wysokim poziomie. I takich zawodników radzę wybierać, szczególnie na początku, jak jeszcze nie macie dobrych umiejętności w parterze. Ale co również ważne, są dodatkowe statystyki. Zaraz wejdziemy sobie tutaj w tryb treningu i stamtąd można sobie zobaczyć ruchy przeciwnika. I tutaj interesuje nas parter i poddania oczywiście. I w parterze zobaczcie, podstawowe ruchy w parterze poziom 4. I tutaj jak pójdziemy w te inne, to możemy nacisnąć X i jesteśmy już tutaj. I ma on wstawanie w BJJ poziom drugi, jak widzicie, przejścia w parterze poziom trzeci, zmiana pozycji w BJJ poziom trzeci, tutaj poziom trzeci następny. I tak samo przy poddaniach, jak widzicie. Tutaj macie wszystkie poddania, jakie ma zawodnik i poziomy tych poddań. Więc warto sobie sprawdzić, na jakim poziomie ma jakie poddanie zawodnik, jakie ma te poddania, bo znajomość tych wszystkich rzeczy naprawdę wam pomoże przy poddaniach, ale także przy obronie poddań, co niezmiernie ważne, bo jeżeli wiesz, jakim poddaniem dysponuje zawodnik, to wiesz, jak się też przed nim obronić i czego się wystrzegać. Więc to jest ważny aspekt, żeby sobie wejść w tryb treningu, posprawdzać takie rzeczy, posprawdzać najlepszych grapplerów czy jakichś zawodników na ziemi, co mają na jakim poziomie, w jakich pozycjach mają poddania i czego się wystrzegać. Na przykład trójkąt w gardzie, jak widzicie, tylko ma trójkąt w gardzie, no ale jego najlepszymi poddaniami są balachy na trzecim poziomie. Tutaj jeszcze macie kombinacje różnego rodzaju. Też można sobie wszystkie kombinacje posprawdzić, jakie ma zawodnik. Teraz sobie zobaczmy jednego z moich ulubionych zawodników, czyli Tony'ego Fergusona.
Ruchy w parterze na czwartym, wstawanie w BJJ na trzecim, tutaj macie znowu poziom czwarty, poziom czwarty, poziom czwarty, a więc bardzo dobry. No i poddania, jak widzicie, poziom drugi w większości z nich i poziom czwarty tutaj macie w duszeniu Darce Choke. Więc jest to ważne, na jakim poziomie jest duszenie, bo zwiększa to po prostu prawdopodobność poddania przeciwnika. No ale najważniejszą i tak jakby najważniejszym czynnikiem w tym wszystkim jest stamina, o czym będę mówił w kolejnych odcinkach. A teraz jeszcze wam pokażę kilku zawodników i poziomy ich poddań i parteru. Na przykład Jacare Souza, który jest chyba najlepszym zawodnikiem, jeśli chodzi o poddania. Mistrz ucieczek, koszmar z pozycji gardy, judoka do tego. Naprawdę chyba najlepszy zawodnik, jeśli chodzi o poddania, o stójkę, jakby o połączenie tych wszystkich aspektów. Na ziemi ma aż 99 przy obronie poddań i 99 przy poddaniach samych. Górna pozycja 98 i dolna pozycja 96. No więc jest chyba największym kozakiem w tej grze, jeśli chodzi o poddania. I szczerze mówiąc, jeśli chodzi o poddania, to najwięcej ludzi poddałem online właśnie tym zawodnikiem. A jest też nim łatwiej dużo wyjść z poddań, więc no polecam tego zawodnika, jeżeli macie problemy z poddaniami, czy was poddają cały czas, no to to jest dla was zawodnik. I co ciekawe, jest on lepszy z góry, czyli jeżeli jest na kimś, niż z dołu. Aczkolwiek z dołu i tak jest lepszy od większości zawodników, aczkolwiek zawsze próbuje się znaleźć nim na górze, a nie na dole, jak na przykład w przypadku Tony'ego Fergusona czy Briana Ortegi, gdzie zawsze wolę znaleźć się na dole i walczyć z pleców niż z góry. To Jacare Souza jest tym zawodnikiem, który jest lepszy z góry. I przejdźmy sobie i zobaczmy jeszcze jego umiejętności parterowe. Czyli zobacz ruchy przeciwnika i zobaczcie, co on tu posiada na parterze. Podstawowe ruchy w parterze na poziomie piątym, wstawanie BJJ poziom czwarty, przejścia w BJJ, tutaj zmiana pozycji poziom piąty, zmiana pozycji w BJJ poziom piąty, no przetoczenia w BJJ poziom piąty i do tego jeszcze ma oczywiście we wrestlingu te wszystkie przejścia. Balachy na poziomie czwartym, trójkąt rękami na poziomie trzecim. No zobaczcie, ile on ma na przykład tych balach i to są chyba jego najlepsze poddania, jak widzicie. I ma ich całkiem sporo z różnych pozycji. No jest po prostu kotem.
Naprawdę można tutaj poddawać nim bez żadnych problemów. Jak już mówiłem wcześniej, no najwięcej graczy poddałem właśnie tym zawodnikiem. Jest on dosyć dobry w stójce, co też dużo pomaga. Dobra, dla porównania zobaczmy sobie George'a St. Pierre'a, który nie jest typowo do poddania, jest do ground and pound i ma takie perki jak przytłaczająca obecność, która wspomaga to, żeby przeciwnikowi się odnawiała dużo wolniej stamina po obaleniu, więc jest to użyteczne. Zobaczmy sobie też jego statystyki, czyli ofensywa przy poddaniach 93, obrona przed poddaniami 91, no i górna pozycja 97 i dolna pozycja 92. No jest to dużo gorsze, bym powiedział, od Jacare Souzy, ale też daje radę, może nie aż tak dobrze jak w przypadku Jacare Souzy, aczkolwiek no da się też nim poddać, jeżeli się to umiejętnie zrobi oczywiście. Więc przejdźmy i sobie zobaczmy tutaj jego ruchy. No i podstawowe ruchy w parterze na poziomie piątym, czyli to samo co u Jacare Souzy, aczkolwiek w innych tych właśnie tutaj wstawanie BJJ ma na poziomie drugim, aczkolwiek wstawanie w zapasach ma na poziomie czwartym, no i resztę tutaj właśnie w zapasach ma na poziomach czwartym, a te BJJ ma na poziomie drugim, czyli są to trochę inne przejścia. Oczywiście poddania też ma na niższych poziomach niż Jacare, więc no jest troszeczkę trudniej nim poddać, aczkolwiek jeśli dobrze się zachowamy, to też jesteśmy w stanie poddać nim w parterze. I powiem wam tak, to by było na tyle w tym odcinku. To był taki wstęp do poddań. Następny odcinek będzie już typowo o poddaniach samych w sobie, więc zapraszam was na następny odcinek, a tymczasem do zobaczenia. Elo!